Arkan Czarny, zwany obecnie i już na zawsze Królem Liszem, jest pierwszym oraz najbardziej lojalnym sługą Nagasza. Jak jednak osiągnął ten status? Dlaczego poświęcił swoje życie stanowi nieśmierci? Jak wygląda jego historia? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się losom tego bohatera. Tak naprawdę to nie.
To se jeszcze poczeka. Co to za szajs?
Tak naprawdę to dzisiaj porozmawiamy o odmieńcu, którego ja lubię nazywać pranksterem Tzeentcha.
I am outside the plan, but part of the plan. Only the master understands.
ODMIENIEC, znany również jako zaskakujący psotnik, zwodniczy horror lub nawet sztukmistrz Tzeentcha, jest demonem, który uosabia wredny, ny, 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 zwodniczy horror, zwodniczy płaszcz,
Anything else to say?
zwodniczy i zwodniczy aspekt psychiki wielkiego intryganta. Jest on ostatecznym oszustem, który może przybierać postać innych istot, od najmniejszych owadów do najbardziej masywnych i potężnych wielkich demonów. Nikt, może z wyjątkiem samego Tzeentcha, nie zna prawdziwej postaci odmieńca, gdyż w swojej własnej formie jest on skryty i zamaskowany. Być może nawet sam odmieniec zapomniał, jak wygląda. ODMIENIEC nie tylko potrafi wcielić się w inną osobę, ale potrafi także przyjąć jej maniery i osobowość w tak bezbłędny sposób, że nawet mroczni bogowie mogą zostać oszukani. W całym uniwersum jest tylko jedna istota, której odmieniec nie może zduplikować. Sam wielki Bóg Tzeentch. Architekt przeznaczenia nie pozwoli, aby jakakolwiek istota ukradła jego tożsamość, nawet na chwilę. Choć Tzeentch uwielbia przypisywać sobie zasługi za plany odmieńca, tylko nieliczne przygody demona odbywają się według wskazówek jego patrona. Zmieniający drogi jest zadowolony z tego, że pozwala odmieńcowi wędrować przez wieczność, powodując spustoszenie gdzie tylko może. Każda ingerencja otwiera kolejne możliwości w wielkiej grze, a Tzeentch z rozbawieniem obserwuje, jak odmieniec tka swój nierówny gobelin zakłóceń. To, że tak wiele jego figli spowodowało straszliwe wojny, nie martwi kruczego boga. ODMIENIEC uwielbia niezgodę i konflikty, ponieważ dają one możliwość zwodzenia i przerażania jak nic innego.
Jego radość zaczyna się jeszcze przed starciem armii. Podszywa się pod posłańców i generałów, aby pozmieniać strategię każdej ze stron, gdzie tylko jest to możliwe. Gdy rozpoczyna się bitwa, odmieniec przybiera postać i umiejętności najpotężniejszego przeciwnika, obracając go w perzynę pożyczoną siłą ze złośliwym entuzjazmem.
Only the master would let me be him for a moment. It was I who left Slaanesh's precious silver apples of knowledge to rot in Nurgle's garden.
Obarczony niską tolerancją na nudę, odmieniec istnieje po to, by płatać wszystkim złośliwe figle. Pewnego razu, przybierając postać demonetki, ukradł srebrne jabłka wiedzy z pałacu Slaanesha. Na skraju terytorium Mrocznego Księcia przybrał postać siewcy zarazy i wślizgnął się do ogrodu Nurgla, by po chwili znudzić się grą i porzucić jabłka, by zgniły wśród rozkładających się liści. Tak oto odmieniec przeszedł przez domenę chaosu, siejąc za sobą zamęt i spustoszenie. To on odciął włosy Slaaneshowi, gdy ten spał, i utkał z nich płaszcz, który Tzeentch podarował swemu wybrańcowi, Grimowi van Horstmanowi. Odmieniec był już wtedy gdzie indziej. Wykradał obroże Khorna noszone przez ogary chaosu i przetapiał je, by stworzyć mosiężne dioramy przedstawiające największe porażki krwawego boga. Tak oto odmieniec przeszedł przez domenę chaosu, siejąc za sobą zamęt i spustoszenie. To on odciął włosy Slaaneshowi, gdy ten spał, i utkał z nich płaszcz, który Tzeentch podarował swemu wybrańcowi, Grimowi van Horstmanowi. To właśnie odmieniec zapieczętował drzwi cytadeli Khorna, gdy ten wyruszył na kampanię wojenną, przez co krwawy Bóg zmuszony był po powrocie rozbić swoje dumne wrota.
Blood, skulls, throne, any vocabulary I missed. Greetings, Bloodkin. Predictable, like your idiot lord. Such a simple cog in my master's plan. Yes, you want blood and skulls. Anything else to say?
Dzieło odmieńca jest zawsze oczywiste po fakcie. Częścią żartu jest sprawienie, by ofiara była świadoma tego, że jest oszukiwana, ale jednocześnie na tyle bezsilna, by nie mogła temu przeciwdziałać. Nie dziwi więc, że pozostali bracia, bogowie Tzeentcha, pałają żądzą zniszczenia odmieńca, rozerwania go na strzępy i rozrzucenia jego kawałków po całej domenie chaosu, jednak jakoś zawsze udaje mu się uniknąć schwytania.
What next? Swap Thorgrim's beard for a squid. Dress as a Fimir and lead an invasion of Albion.
W roku siedemset trzecim kalendarza imperialnego odmieniec przybrał postać króla Lisza, Arkana Czarnego. W tym przebraniu obiecał kabale nekrarchów, wampirzych magów, nieopisaną wiedzę w zamian za pomoc w ataku na lustriańską świątynię miasto Tlanxla. Podczas gdy hordy zombie bezskutecznie walczyły z jaszczuroludźmi z Tlanxli, demony podmieńca splądrowały skarbce obu stron, szybko przełamując osłabioną przez trwającą bitwę obronę i zdobywając wiele potężnych artefaktów, które następnie pożarły.
If only the Master would let me be him for a moment.
Opisy Małpiego Króla różnią się szalenie w zależności od regionu i lokalnych legend. Na północy Kataju mówi się, że jest on szalejącym gorylem, na zachodzie pawianopodobnym stworzeniem ze złotymi włosami i nabrzmiałym tyłem, albowiem zawsze jest w rui. Na wschodnim wybrzeżu legendy mówią o żarłocznym orangutanie z odsłoniętym brzuchem pokrytym paskudnymi czerakami. W niektórych częściach południa mówi się, że Małpi Król to zwinna hybryda małpy oraz pająka, która wskakuje na ramiona sprzymierzeńców tudzież wrogów, szepcząc półprawdy i kłamstwa. Według niektórych opowieści odmieniec jest odpowiedzialny za negatywny wizerunek Małpiego Króla w Kataju jako istoty sprzymierzonej z chaosem. Chociaż istniały antagonistyczne relacje pomiędzy Małpim Królem a katajskimi smokami, strony miały również do siebie nawzajem dobry stosunek, gdyż Małpi Król szkolił wojowników dla całego Kataju. Tzeentch, bóg manipulacji, chciał to zakończyć, wykorzystując odmieńca, by wykreować Małpiego Króla w oczach Katajczyków na potwora.